Dzień dobry, nazywam się Czesio i chodzę do klasy drugiej. I dziś chciałem powiedzieć wiersza. I tak, i trzy, cztery. I, a, nad gówienkiem lata mucha. Chce tam usiąść, lecz wiatr dmucha. Więc kupiła se parawan, lecz główienko zabrał gory pawian. Dziękuję. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Czesio, zamknij jadaczkę, bo nie dostaniesz cukierka! Jeszcze jeden taki!
I jeszcze jeden, i jeszcze raz.
Czesio, won!
Ale...
Za drzwi, ty zarazo jedna ty! Dlaczego nie słuchasz koleżanki?
Bo jej nie lubię, bo ona nie ma wacka.
Dlaczego? Czego?
No, sisora. A pani ma?
Ty, Agassi! Coś ci wypadło! Co?
Gumowe jebadło tempaku. <laughs>
Halo, panie Żulu, co pan do chuja Wacława wyczynia? Przecież to jest kurwa pralka, nie telewizor. No nie, y, tylko dzień dobry się mówi. No już lepiej. Bye bye, maszkaro! Alleluja, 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 alleluja.